Witam serdecznie Was, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym filmie chciałbym zaprezentować moje powtórki kart bazowych, jeżeli chodzi o kolekcję Champions League 2017-18. Mam tutaj wszystkie zespoły posegregowane, tak jak w albumie wszystko leci po kolei. Również karty na kubkach są poukładane według kolejności, żeby nie było pomieszane. Zaczynamy od Realu. Mam tutaj 5 kart logo. Nie ma oczywiście wszystkich kart kompletów w każdym zespole. Jakieś pojedyncze karty brakują. Sami możecie sobie tutaj zobaczyć, jakie karty mam. Carvajal tutaj jest, Marcelo kilka sztuk, Nacho, Ramos, Asensio, Casemiro, Isco, Modric, Kroos, Kovacic, Bale, Benzema, Vasquez, jedna karta Cristiano Ronaldo mi została i jedna karta Midfield Duo. Tak wygląda zespół Realu. Barcelona. Logo, bramkarz Digne, Piqué, Mascherano, Umtiti, Sergi Roberto, Busquets, Turan, Rakitic, Suarez, drugi Suarez, Messi i Defensive Duo. Atletico. Bramkarz Juan Fran, Luis, Godin, Jimenez, Savic, Vrsaljko, Gabi, Gaitan, Niguez, Koke, Carrasco, Thomas, Correa, Griezmann, Torres i Midfield Duo. Bayern. Logo, Neuer, Rudy, Alaba, Hummels, Boateng, Kimmich, Martinez, Alcantara, Tolisso, Vidal, Ribery, James, Robben, Lewandowski, Coman i Midfield Duo.
Teraz Lipsk. Logo Gulashi, Schmitz, Halstenberg, Orban, Komper, Upamecano, Bernardo, Ilsanker, Keita, Kaiser, Sabitzer, Bruma, Augustin, Poulsen, Werner i Defensive Duo. Jak mogliście zauważyć już, wielu kart brakuje. Tutaj na przykład z Dortmundu jest bardzo mało kart. Tutaj jest największa czystka, można powiedzieć, jeżeli chodzi o karty powtórkowe. Nie ma tego dużo. Nie ma loga, nie ma bramkarza. Guerreiro, Bartra, Schmelzer, Toprak, Pulisic, Kagawa, Schürrle, Götze, Castro, Reus i Aubameyang. Nie ma również ostatniej karty, gdzie jest dwóch zawodników. Chelsea. Logo Courtois, Moses, Alonso, Azpilicueta, Cahill, Luis, Rudiger, Kante, Musonda, Fabregas, Bakayoko, Pedro, Hazard, Batshuayi, Morata i Defensive Duo. Tottenham. Logo Lloris, Trippier, Alderweireld, Vertonghen, Davies, Nkoudou, Dele Alli, Eric Dier, Wanyama, Winks, Dembele, Eriksen, Janssen, Kane, Son i Midfield Duo. Manchester United, logo De Gea, Smalling, Lindelöf, Bailey, Jones, Mkhitaryan, Fellaini, Herrera, Matic, Lukaku, Martial, Rashford i Midfield Duo. Manchester United to jest również taki klub, gdzie jest bardzo mało kart.
Manchester City. Logo Ederson, Walker, Mendy, Otamendi, Stones, Danilo, Yaya Touré, David Silva, De Bruyne, Bernardo Silva, Sterling, Sané, Jesus, Aguero i midfield duo. Liverpool. Nie ma bramkarza. Klein, Milner, Lovren, Matip, Robertson, Henderson, Wijnaldum, Lallana, Chan, Coutinho, Salah, Firmino, Origi, Sturridge i Defensive Duo. Benfica. Cezar, Almeida, Grimaldo, Jardel, Samaris, Salvio, Fejsa, Silva, Cervi, Augusto, Jonas, Jimenez i midfield duo. Porto. Logo Casillas, Pereira, Telles, Felipe, Herrera, Abubakar, Marega, Brahimi, Corona, Hernani, Soares i Defensive Duo. Monaco. Nie ma loga, nie ma bramkarza. Ragi, Jemerson, Glik, Kongolo, Jorge, Moutinho, Tielemans, Meite, Lemar, Fabinho, Lopez, Carrillo, Falcao, Mbula i Defensive Duo.
Paris Saint-Germain. Logo, Trapp, Kimpembe, Thiago Silva, Munier, Kurzawa, Marquinhos, Rabiot, Motta, Verratti, Di Maria, Pastore, Lucas i Cavani. Anderlecht. Nie ma loga. Sels, Appiah, Obradowicz, Kara, Dendoncker, Kums, Trebel, Hani, Stanciu, Bruno, Onyekuru, Chipciu i Defensive Duo. Kopenhaga. Logo, bramkarz Olsen, Hogli, Boilesen, Johansson, Antonsson, Kvist, Kusk, Verbic, Thomsen, Matic, Sotiriu, Pawlowicz, Santander i Midfield Duo. Drużyna Basel, logo, bramkarz Waclik, Lang, Suchy, Gaber, Balanta, Czaka, Fransson, Zuffi, Kutesa, Kalla, Steffen, Daje, Buła, Van Wolfswinkel. Nie ma karty, gdzie jest dwóch zawodników. Besiktas. Logo, Fabri, Gonul, Beck, Adriano, Erkin, Pepe, Lenz, Arslan, Atkinson, Ozijakub, Quaresma, Negredo, Tosun, Babel i Midfield Duo. Feyenoord. Logo, Jones, Haps, Dix, Nelom, Botteghin, Van der Heyden, Newkop, Amrabat, El Ahmadi, Tapia, Vilhena, Toornstra, Basacikoglu, Berquist, Botius, Jorgensen i Midfield Duo. Pozostałe nam dwa zespoły z Włoch. Juventus, Logo, Buffon, Sandro, Lichtsteiner, Chiellini, Benatia, Khedira, Marchisio, Bernardeschi, Pjanic, Douglas Costa, Dybala, Cuadrado, Higuain, Mandzukic i Midfield Duo. No i ostatnia Roma, Logo, Becker, Kolarow, Fazio, Moreno, Perez, Manolas, Strootman, Nainggolan, Gonalons, Perotti, Defrel, El Shaarawy. I to by było na tyle. Tak, moi kochani, wygląda kolekcja kart powtórkowych. Jeżeli ktoś czymś zainteresowany, to piszcie. Dzisiaj to wszystko na filmie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.